Unboxing łazienkowych paneli grzewczych na podczerwień z uchwytami ręcznikowymi.
To ja, Wojtek z Termofolu. A dzisiaj chciałbym zaprezentować Wam kolejną z naszych nowości, czyli fajny grzejnik łazienkowy Termofol L W czterysta. Jest to kolejny z serii naszych grzejników łazienkowych ze szklanym frontem. Ten różni się od poprzednich edycji i wersji tym, że tutaj mamy dwa osobne uchwyty na ręczniki. Tutaj mamy na opakowaniu funkcje najważniejsze, czyli sterowanie Wi-Fi, szklany front, uchwyty ręcznikowe. No i tutaj mamy informację o kolorze. Kolor biały, w naszej ofercie znajduje się również kolor czarny. Co bardzo ważne, moc urządzenia to czterysta watów. No i charakteryzuje się stopniem ochrony I P czterdzieści cztery, a więc nadaje się bardzo dobrze do łazienek.
Poznaj inteligentny panel grzewczy na podczerwień Termofol z dwoma uchwytami na ręczniki. To doskonałe rozwiązanie grzewcze do małych i średnich łazienek. Mniejszy model ogrzeje pomieszczenie o powierzchni do ośmiu metrów kwadratowych, a większy nawet do szesnastu w zależności od izolacji budynku. Mogą pełnić funkcję podstawowego źródła ciepła w łazienkach, zapewniając komfort i suche ręczniki przez cały rok. Wykonanie z trwałego, hartowanego szkła w eleganckim białym lub czarnym kolorze nadaje urządzeniu nowoczesny wygląd, który doskonale wkomponuje się w każde wnętrze.
No to co? Kładziemy i otwieramy karton. Zobaczymy, co przychodzi w środku. Całość bardzo fajnie zapakowana, zabezpieczona do transportu, także nic nie powinno się stać podczas transportu. Wyciągamy po kolei. Pierwsze co, to instrukcja kolorowa, dwujęzyczna, pokazująca tak naprawdę wszystkie e, czynności związane z przygotowaniem grzejnika do, mm, do, użyt-, do użytku. No tutaj właśnie chyba jedna z ważniejszych części tej instrukcji, czyli jak montować grzejnik na ścianie. W zestawie mamy te śruby, które widzieliśmy przy okazji pokazywania instrukcji. Tutaj są kołki rozporowe, śruby do mocowania urządzenia do stelaża mocującego oraz śruby, które służą do przymocowania poręczy ręcznikowych do urządzenia. Mamy tutaj aluminiowy stelaż, do którego jakby przymocowujemy urządzenie. Ten stelaż mocujemy do ściany i do tego stelaża dopiero urządzenie. Dalej mamy uchwyty ręcznikowe. Uchwyty są aluminiowe, solidne, z grubego, jak widać, materiału. I drugi uchwyt taki sam jak tamten, tej samej wielkości. Tutaj mamy otwory na śruby po dwie, czyli wiadomo, że to będzie solidnie umocowane.
Urządzenie po wyjęciu z opakowania prezentuje się tak. Czysty, ładny front z hartowanego szkła. Na froncie mamy tutaj zaznaczone miejsce, gdzie znajduje się panel sterujący i wyświetlacz. Ten wyświetlacz pokazuje temperaturę. Tutaj znajdują się przyciski dotykowe. Pod nim e, Termofol, tutaj to jest naklejka, więc w razie czego można to zdjąć. Co fajne i co koniecznie musicie zobaczyć, to grubość tego grzejnika. Patrzcie, on w zasadzie to jest, nie wiem, milimetry tutaj. Jest bardzo cienki, będzie bardzo fajnie pasował do wystroju łazienek, nie będzie od, odchodził za bardzo od ściany. No jedyne co, to tutaj termoregulator, panel sterujący, włącznik, wyłącznik, on tutaj jest szerszy. No i tutaj mamy jeszcze kabel. Kabel jest dość długi, nie, nie trzeba tutaj kombinować jakoś specjalnie z gniazdkiem. Całość jest bardzo solidnie wykonana. Tutaj ta listwa do mocowania jest dodatkowo wzmocniona. W tym miejscu będziemy za chwilę przykręcać uchwyty na ręczniki, no tak, żeby urządzenie było już gotowe do pracy.
Zamontowanie uchwytów ręcznikowych do panelu jest szybkie, proste i wspólne dla każdego z przedstawianych tu modeli. Wystarczy przykręcić uchwyty śrubami do panelu zgodnie z instrukcją, co zapewni stabilne mocowanie i wygodę użytkowania.
Uchwyty są już zamontowane, solidnie przykręcone, więc zobaczmy, jak prezentuje się z uchwytami. Co istotne, uchwyty można zamocować w trzech różnych położeniach. Raz, dwa, trzy. W zależności od tego, jak chcemy mieć tutaj je rozstawione, możemy wybrać te trzy miejsca mocowania, co pozwoli nam ewentualnie tutaj jakby zrobić sobie mniej albo więcej miejsca, w zależności od tego, jakie ręczniki, czy grube, czy cienkie, czy jakieś większe, będziemy chcieli na tym promienniku suszyć.
Aby zamontować panel na ścianie, użyj dołączonego wspornika. Wywierć otwory, wstaw kołki, a następnie przymocuj wspornik. Na koniec zawieś panel na wsporniku i dokręć śrubę w dolnej części urządzenia. Łazienkowe panele Termofol dostępne są w dwóch kolorach. T F L B dzięki swojej eleganckiej powierzchni z hartowanego szkła w głębokiej czerni doskonale wpisuje się w nowoczesne aranżacje łazienek i innych wnętrz. Teraz pokażemy, jak sterować grzejnikiem za pomocą przedniego dotykowego panelu. Włączamy urządzenie przyciskiem bocznym. Panel łazienkowy przy pierwszym uruchomieniu przechodzi automatycznie w tryb parowania z Wi-Fi. Przy następnych uruchomieniach dłuższe przytrzymanie przycisku on-off powoduje przejście w ten tryb. Przycisk plus przy dłuższym przytrzymaniu służy jako przycisk włączania i wyłączania. Następnie za pomocą pojedynczego kliknięcia w przycisk plus podnosimy temperaturę a za pomocą minus obniżamy ją. Trzecim z przycisków jest timer, dzięki czemu możemy ustawić grzanie w przedziałach godzinowych od jednej do dwudziestu czterech godzin. W tym miejscu znajdziemy wskaźnik Wi-Fi połączenia z aplikacją. Za pomocą przytrzymanych razem klawiszy plus i minus można uruchomić funkcję Child Lock, czyli blokadę dziecięcą, dzięki czemu mamy zablokowane przyciski bez możliwości ingerencji w ustawienia urządzenia. Ponownie przytrzymanie tych klawiszy przez co najmniej pięć sekund dezaktywuje tę funkcję. Dziękujemy za obejrzenie naszego filmu. Zapraszamy do zakupów na termofol kropka p l.